Rzec można, iż ten jubileuszowy krzyż patrzy w stronę Zakopanego i Krakowa i dalej w kierunku Warszawy i Gdańska. Ogarnia całą naszą ziemię od Tatr po Bałtyk. Chcieli wasi ojcowie, aby Chrystusowy krzyż królował w sposób szczególny na Giewoncie. I tak też się stało. Wasze miasto rozłożyło się u stóp krzyża. Żyje i rozwija się w jego zasięgu. I Zakopane, i Podhale. Mówią o tym również przydrożne kapliczki, pięknie rzeźbione, z troską pielęgnowane. Chrystus towarzyszy wam w codziennej pracy i na szlakach górskich wędrówek. Mówią o tym kościoły waszego miasta, te stare, zabytkowe, kryjące w sobie całą tajemnicę ludzkiej wiary i pobożności, a także te nowe, niedawno powstałe dzięki waszej ofiarności, jak chociażby parafialny Kościół Świętego Krzyża parafii Matki Bożej Fatimskiej, na terenie której się znajdujemy.
W 1997 roku pełniłam białą służbę jako harcerka 13. Zakopiańskiej Drużyny Wędrowniczek wraz z hufcem harcerzy i Tatrzańskim Hufcem Harcerzy i Tatrzańskim Hufcem Harcerek. Polegało to na służbie porządkowej oraz przygotowaniu innych osób do tej wizyty. I moje przeżycia dotyczące samej osoby Ojca Świętego tak naprawdę głębiej dotarły do mnie dopiero po śmierci Ojca Świętego i dopiero wtedy uzmysłowiłam sobie, myślę, już tak w 100%, jakie miałam szczęście i jakiej historii mogłam tak naprawdę dotknąć. Dotarło do mnie to, że naprawdę jestem szczęśliwcem i że mamy do czynienia z osobą świętą za życia, kim tak naprawdę był Ojciec Święty dla nas wszystkich i czego myśmy mogli doświadczyć i czego nie doświadczą już późniejsze pokolenia, czyli też nasze dzieci, czy też wtedy osoby, które były malutkimi dziećmi.
Umiłowani bracia i siostry, nie wstydźcie się krzyża. Starajcie się na co dzień podejmować krzyż i odpowiadać na miłość Chrystusa. Brońcie krzyża. Nie pozwólcie, aby imię Boże było obrażane w waszych sercach, w życiu społecznym czy rodzinnym.
Dziękujmy Bożej Opatrzności za to, że krzyż powrócił do szkół, urzędów publicznych, szpitali. Niech on tam pozostanie. Niech przypomina o naszej chrześcijańskiej godności, narodowej tożsamości, o tym, kim jesteśmy, dokąd zmierzamy, gdzie są nasze korzenie. Niech przypomina nam o miłości Boga do człowieka, która w krzyżu znalazła swój najgłębszy wyraz. Miłość zawsze kojarzy się z sercem. Apostoł skojarzył ją właśnie z tym sercem, które na Golgocie zostało przebite włócznią setnika. W nim objawiła się do końca miłość, którą Ojciec Przedwieczny umiłował świat. Umiłował tak, że Syna swego jednorodzonego dał. W tym przebitym sercu znalazł zewnętrzny wyraz ten wymiar miłości, który jest większy od jakiejkolwiek miłości stworzonej. W nim objawiła się miłość zbawcza i odkupieńcza. Wszystko jest tutaj zawarte. Chrystus jest wypełnieniem Bożego planu odwiecznej miłości. W mocy tego planu człowiek ma przystęp do Boga nie tylko jako stworzenie do swojego Stwórcy, ale jako dziecko do Ojca. Chrześcijaństwo oznacza nowe stworzenie, nowe życie, życie w Chrystusie, przez którego człowiek może mówić do Ojca: Abba, Ojcze, mój Ojcze, nasz. Uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa jest niejako wspaniałym dopowiedzeniem do Eucharystii i dlatego Kościół, wiedziony głęboką intuicją wiary, obchodzi to święto Serca Bożego nazajutrz po zakończeniu oktawy Bożego Ciała. Wielbimy Ciebie, Chryste, nasz Zbawicielu. Chryste, który ze swego kochającego serca wylewasz na nas strumienie łask.
Dziękujemy Ci za te łaski, poprzez które zastępy świętych i błogosławionych mogły nieść światu świadectwo Twojej miłości. Dziękujemy za błogosławione siostry Marię Bernardynę i Marię, które w Twoim kochającym sercu odnalazły źródło swej świętości. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy od Ducha Świętego utworzone. Serce Jezusa z boską osobą Słowa zjednoczone. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami.
Przesłaniem dla wszystkich było zwrócenie uwagi na krzyż Giewontu, o którym powiedział, że ten krzyż patrzy na całą Polskę i Chrystus z tego krzyża rozpostarł swoje ramiona, jakby chciał obiema rękami przycisnąć do swojego serca wszystkich Polaków. Herb Zakopanego zawiera krzyż Giewontu od czasu wizyty Ojca Świętego. Ten herb uważam za piękny i za zobowiązujący.
Spotykamy się dzisiaj w tym wielkim liturgicznym zgromadzeniu u stóp krzyża na Giewoncie. Uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. Dziękuję Bożej Opatrzności, że dane mi jest obchodzić tę uroczystość w Ojczyźnie wraz z Wami, pod Krokwią, na Podhalu, z Wami, którzy wiernie przechowujecie cześć dla tajemnicy Serca Chrystusowego. Kościół w Polsce miał wielki wkład w starania o wprowadzenie uroczystości Najświętszego Serca Pana Jezusa do kalendarza liturgicznego. Był to wyraz głębokiego pragnienia, aby wspaniałe owoce, jakie przynosiła ta pobożność, pomnażały się w życiu wiernych w całym Kościele. I tak się też dzieje.
Jakże winniśmy być wdzięczni Bogu za wszystkie łaski, których doznajemy za sprawą serca Jego Syna. Jakże wdzięczni jesteśmy za to dzisiejsze spotkanie. Czekaliśmy na nie długo. Od dawna już zapraszaliście papieża, a było to przy różnych okazjach. Pamiętacie zapewne, jak wam mówiłem wówczas, że trzeba mieć cierpliwość, że trzeba zostawić Bożej Opatrzności odwiedziny Zakopanego. Podczas mojej pielgrzymki na Słowację, w Lewoczy, czytałem napis, jaki przygotowaliście. Zakopane czeka, Zakopane wita. I dzisiaj możemy powiedzieć, że Zakopane się doczekało. I ja się doczekałem.
Dla mnie Ojciec Święty niesie tolerancję. Tolerancję dla innych wyznań, tolerancję dla koloru skóry. Nie ma podziału na gorszy, lepszy, wszyscy jesteśmy równi. I przede wszystkim, jeśli o mnie chodzi, dla mnie to jest najważniejsza cecha i to jest najważniejsze przesłanie Ojca Świętego do nas, do młodych, aby przestały być podziały, żeby zaistniał pokój, żeby ludzie się nie dzielili, żeby nie było wywyższania się, żeby była jedność.
Dzisiaj dziękowałem Bogu za to, że wasi przodkowie na Giewoncie wznieśli krzyż. Ten krzyż patrzy na całą Polskę, od Tatr aż do Bałtyku. I ten krzyż mówi całej Polsce: sursum corda, w górę serce.